Dzień dobry Państwu, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. E, proszę Państwa, będą osiemnastego maja wybory. E, wybory... Położę tutaj sprzęt. Wybory będą osiemnastego maja. Ja jestem w koszulce, którą zrobił mój brat Piotr Czeczetkowicz. Jest tu napisane tysiąc dwudziesty piąty rok i dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli w tym roku jest stu, co ja mówię stulecie, tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego. Napisał King zamiast król, no ale okej, on w Stanach mieszka, to zapomina się. Tu jest tamtejsze godło. E, uczcijmy tysiąclecie koronacji króla Polski Bolesława Chrobrego na wyborach, głosując, dając koronę jako lud, bo dzisiaj prezydent to tak jak król. Taki odpowiednik króla. E, za mną jest flaga Konfederacji. E, Konfederacji nie mylić z tą e, fałszywą partią, która nazywa się Konfederacja. To jest flaga rebeliantów, rebeliantów amerykańskich e, południa, które nie zgodziło się na ucisk, złodziejstwo rządu tamtejszego w tamtych latach. I to jest e, symbol oporu, rebelii. Słuchajcie, robimy rebelię. W tym roku jest e, dwa tysiące dwudziesty piąty, tysiąc lat od koronacji Bolesława Chrobrego, jak koszulka tu mówi. E, zagłosujmy na Macieja Maciaka. Maciej Maciak jest najlepszym kandydatem na prezydenta Polski, czyli na króla Polski, który nie dopuści do wojny, w jaką nas wkręca się już od, yy, od wielu, wielu lat. Yy, nastawiają nas przeciwko braciom Słowianom ze wschodu, yy, czyli yy, państwu rosyjskiemu, Federacji Rosyjskiej. Musimy sobie, sobie uświadomić, że Federacja Rosyjska jest imperium Słowian, w której, w której to imperium Polacy odgrywali wielką rolę, by Rosja była taka, jaka jest, taka duża. E, polecam książkę e, pana Świdra, naszego znajomego. Pan Świder napisał książkę Jak budowaliśmy Rosję i tam jest naprawdę dużo informacji na ten temat. W każdym razie teraz mamy okupacyjne rządy w Polsce na chodźce, na chodźce, tak? Na chodźce, które chcą nas po prostu zgładzić, zniszczyć. No nie dajmy się. Jedynym kandydatem, który zebrał sto tysięcy podpisów oryginalnych, to było bardzo trudne, ponieważ to jest absurdalna y, jakaś liczba. P K W, czyli Państwowa Komisja Wyborcza, nie sprawdza tych podpisów dokładnie, tylko po prostu bzdury robi. Oni <clears throat> sprawdzają może pięć tysięcy, czy tam ile. Pana Maciaka sprawdzili, bo pan Maciak nie jest z systemu. My jako Polskie Centrum Dialogu Narodowego zebraliśmy około trzystu podpisów dla pana Maciaka i te trzysta podpisów pan Maciak dostał od nas w ostatni dzień, jak to się mówi, o, w ostatni dzień, kiedy można było te podpisy złożyć w P K W. E, proszę Państwa, dajmy koronę, przysłowiową koronę, czyli władzę prezydencką dla godnego następcy Bolesława Chrobrego, który, który nazywa się Maciej Maciak. Bolesław Chrobry miał silnych wojów i politykę nie tylko miecza, ale yy, to był sprytny yy, człowiek i przywódca. Pan Maciej Maciak ma Oręż w postaci nas, Polaków. Pan Maciej Maciak jest inteligentną osobą i dzięki inteligencji wojuje. To jest, to są nowe czasy. Ja jestem prezesem Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku i czasy się zmieniają. Symbole stare pozostają, typu rebelia. Musimy po prostu wstać z kolan i przejąć władzę w naszym podobno kraju. Bo Polska niestety w tym momencie jest już tylko i wyłącznie z nazwy. Rządzą nami oszuści, złodzieje i mordercy. Prostytutki polityczne, które dostają, e, dostają polecenia z innych krajów. Nie chcemy takiej władzy w Polsce, dlatego zagłosujmy osiemnastego maja w wyborach prezydenckich na Macieja Maciaka. Reszta kandydatów ma lewe, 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 kradzione podpisy. Yy, kradzione, rozumiecie? Tam może jest mój podpis. Ja nikomu tam się nie podpisywałem, ale on tam może być, bo ktoś za mnie moje dane przepisał i podpisał się za mnie. A P K W tych oszustów wszystkich, a oszustów mamy dwunastu. Jedyny sprawiedliwy Maciej Maciak po prostu mm, ma oryginalne. I nie to, że to są moje przeczucia, ale to są moje przeczucia poparte różnymi e, prawda, informacjami od ludzi nam, e, prawda, życzliwych i znajomych. Wiemy dobrze, jak oszuści gromadzili swoje poparcie. Zaczynając od pana Mentzena. Pan Mentzen miał bazę danych od pana Bosaka. Pan Bosak od kogo kradł? Pan Bosak brał z bazy danych zebranych przy okazji referendum, które nigdy nie, nie odbyło się. Było to referendum cztery cztery siedem o majątku bezdziedzicznym, że niby Polska ma ileś tam miliardów oddać dla jakichś tam organizacji żydowskich, które sobie wymyśliły, że chcą pieniądze. Przypomnę, że Polska rozliczyła się z tak zwanymi Żydami, bo nie wiadomo, co to było, bo nie było czegoś takiego jak państwo Izrael, jak skończyła się wojna światowa. I oni sobie uzurpują prawo do e, okradzenia nas. Wmawiają nam ciemnotę, że wisimy im kolejne pieniądze. E, wtedy to przed Marszem Niepodległości e, Ruch Narodowy, Konfederacja szeroko pojęta zbierała podpisy pod referendum, czy Polacy chcą być okradzeni. No wiadomo, że nie chcemy być okradzeni przez kogokolwiek, czy to będą Żydzi, Niemcy i ktokolwiek chce nas okraść, to nie chcemy być okradzonymi. Więc łatwo im to poszło. No i ja też podpisałem. I podejrzewam, że mój podpis teraz widnieje u pana Mentzena jako poparcie na prezydenta, co jest nieprawdą, ponieważ y, nigdy nie podpisałem y, dla Konfederacji na tak zwanego kandydata na prezydenta. E, Bosak ma żydowskie korzenie. Nie, nie głosujemy na byłych giertychowców. Człowieka Giertycha. Giertych teraz z Tuskiem romansuje. A Bosak ma żydowskie korzenie. Mentzen ma, nie wiem jakie ma korzenie, ale na pewno nie ma polskiego nazwiska. Mentzen przez Z. Jakby było przez C, no jeszcze można by coś powiedzieć, że jakiś dziwny wyraz, ale Mentzen przez Z nie jest polskim nazwiskiem. Czyli nie jest to Polak. Jeżeli nie jest to Polak, to, no, to, to gdzie on ma tam Polaków? Gdzie?
Zresztą pff, dlaczego ten człowiek młodszy ode mnie tak mu się dobrze wiedzie w tej okupacyjnej Polsce? No chyba po prostu współpracuje z okupantami, po prostu. Na przykład ja jestem prześladowany. W swoim mieście nie mogę znaleźć pracy, no bo naraziłem się różnymi akcjami wyborczymi. Wypromowałem Krzysztofa Kononowicza, który zagroził dla pana Truskolaskiego Tadeusza, popieranego przez Donalda Tuska. Niestety ten pan Truskolaski do dzisiaj rządzi, a premierem obecnego rządu znowu jest pan Donald Tusk po ośmiu latach nieobecności. No PiS też nie jest lepszy, bo to jest to samo oszustwo. Słuchajcie, więc nie mamy wyboru tak naprawdę. Ja starałem się jako Polskie Centrum Dialogu Narodowego, żeby było jak najwięcej antysystemowych e, kandydatów, żeby tych, tych e, takich maciaków było z dziesięciu. Udało się dwóch wypromować, w ogóle nazbierać podpisy. E, ale Maciak no, jest najlepszym kandydatem. Mówi wprost, o co mu chodzi. Mówi o tym, że nie chce wojny, że chce się dogadywać i jego orężem, tak jak Bolesława Chrobrego, tylko w dwudziestym pierwszym wieku będzie głowa. Myśl jest bronią. Pan Maciej Maciak logicznie myśli, umie to uargumentować. A już nie wspomnę o tych akcjach, które mu przeszkadzały w kampanii wyborczej. Telewizja Republika, która po prostu jest totalnie anty, antypolską telewizją. Oni nie chcą, żebyście wy dowiedzieli się o kandydacie Macieju Maciaku, że w ogóle taki istnieje. Po prostu nie wpuścili go dwa razy, dwa razy na debaty. Były dwie debaty. Jedna była w Końskich tak zwanych. Nie wpuścili. Druga była w Warszawie tutaj.
No, w centrum też nie wpuścili. A są to koncesjonowani nadawcy, którzy powinni spełniać te wymogi pluralizmu, to się tak nazywa, czyli dostępu wszystkich do mediów, czyli żebyśmy my mieli cały ogląd, kto kandyduje. Bo ludzie często w ogóle nie znają. W ogóle ja wam powiem, jest trzynastu kandydatów. Czy wy wiecie, kto kandyduje? Bo ja na przykład wiem. Ja wiem. Ale czy wy wiecie? Nie jestem tego pewien do końca. E, tu mam taki sprzęt mini, e, konsoletka na e, słuchawki. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dobrze słyszalny. I no i cóż, spotkamy się przy urnach osiemnastego maja, czyli za parę dni będą wybory, będzie koronacja naszego króla. Jeżeli naród polski koronę da dla tych, co od trzydziestu pięciu lat nami gardzą, nas okradają, nas mordują często, mordują cenami, no to będziemy dalej Polską tylko z nazwy. Jeżeli zagłosujemy na Macieja Maciaka, to będziemy prawdziwą Polską. Polską, która się będzie rozwijała, a nie szła na wojnę z ogromnym imperium słowiańskim, które tak naprawdę jest dla nas do ugadania, a nie bicia się między sobą. Pff, powiem krótko. W Rosji, na Białorusi mamy swoich ma, mamy swoich, słuchajcie, krewnych na sto procent. W ogóle D N A słowiańskie to jest właśnie Rosja, Białoruś, też na Ukrainie. Nie, nie bądźmy naiwni. Niestety Ukraina jest w rękach agentury zachodniej. W ogóle taki termin Ukraińcy wymyślili Austriacy. Oni później dali broń dla tych Ukraińców. No i zaczęły się konflikty. Konflikty zaczęły się.
Był Lwów, wojna o Lwów. Pamiętamy, z historii oczywiście, bo nie możemy pamiętać, ale też pamiętamy Chrobrego i zapamiętajmy, że teraz my żyjemy, potomkowie tamtych ludzi, którzy byli przy koronacji Chrobrego, i my możemy dać koronę dla właściwej osoby. Właściwej, która będzie właściwie reprezentowała nasze polskie interesy. Pan Maciak stworzył ruch pod tytułem Ruch Dobrobytu i Pokoju. Chce, by Polacy mieli dobrobyt. Nie wiem, czy wy rozumiecie, co to dobrobyt. Zawsze mieliśmy biedę. Zawsze, zawsze. Nieliczni oszuści mieli dobrze. Pan e, Maciej Maciak chce dobrobytu i pokoju, żebyśmy nie ginęli na y, wojnie w ogóle. Wiecie, co jest wojna? Wojna to jest, jest po prostu najgorsze, co może być. To dwóch ludzi się z sobą bije na śmierć i życie. Któryś musi zginąć. No, teraz się bombami takie rzeczy robi. Pamiętajcie, że Ukraińcy już jedną bombę spuścili na Polskę. Dwóch rolników przy granicy w Lubelskim zginęło. Do dzisiaj nie ma winnych, nie ma przeprosin nawet. Rozumiecie? A rządy, które nami rządzą, wyrzucają w błoto dla naszych wrogów banderowskich pieniądze, niewyobrażalne pieniądze i, i mówią, że, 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 że co? Że nie ma pieniędzy? Pieniądze są, ale nie dla nas. Rozumiecie? Nie dla nas. A pan Maciej Maciak chce zrobić tak, żeby te pieniądze były po prostu w kraju dla Polaków. Dla nas. Z tego miejsca pozdrawiam i jeszcze raz apeluję o udział w wyborach, czyli koronacji naszego króla. Niech to będzie Maciej Maciak. Ma dobre pomysły, daję mu swój głos. Adam Stanisław Czeczetkowicz, prezes Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku i współtwórca i założyciel idei Polskiego Centrum Dialogu Narodowego, w skrócie P C D N. Oraz Wieloletni współpracownik Eugeniusza Sendeckiego z Telewizji Narodowej. Też tworzę swoje kanały, które non-stop są kasowane. No, represjonowany jestem przez system obecny. E, siedziałem w więzieniu za poglądy propolskie i daję swój głos na Macieja Maciaka. Czołem wielkiej Polsce, zarządzanej przez mądrych ludzi, a nie zdrajców i szarlatanów. Maciej Maciak naszym kandydatem. osiemnastego maja głosujemy na pana Macieja. Cześć.